Teraz też za siatkę, lekko, lekko także Jastrzębski, no i musi gonić, zdążył do tej piłki, ale będzie otwarte pół kortu i tu teraz mocny return. Jeszcze Kalinauskas blisko siatki, Popławski, no i
Ekranach monitorów Emanuel Lech i Krzysztof Grzybowski cztery jeden i cztery dwa jeden zero prowadzi Emanuel Lech, który teraz ładną akcją przy...
ta piłka często mocno zwalnia, wręcz staje na tym ziemnym korcie, ale tutaj jak
Bo późno, ale, ale doczekaliśmy się. Finał pierwszego inauguracyjnego turnieju Polskiej Ligi Tenisa w tym sezonie. Emanuel Lech daje na forehand, ale jak się daje na forehand piłkę.
Możemy się spodziewać serwisu do, na zewnątrz, przejście do siatki, ale rewelacyjny. Dobry wyrzucający serwis, otwarty kort, ale rewelacyjny. Piękny return. Niesłychane zagranie.
to może teraz skrót do siatki idzie Błaszczyk, ryzykuje. Jeszcze raz przy siatce, no i to jest mijanka i to jest, proszę Państwa, serwis. I znów ten serwis jeszcze trafiony. Teraz Krakowian. Dobrze, no ale tak dobrze zagrał, że jeszcze lepiej.
Brawo dla Wojtka, teraz rewelacyjnie przeszedł.
W końcu kortu przy niej radzi sobie teraz coraz mocniejsze zagrania. No takich wymian w pierwszym secie
Bardzo dobra praca na nogach Marcina Szendryka podczas tych wszystkich forehandów. Widać, że jest dobrze przygotowany kondycyjnie i fizycznie do tego meczu, ale oj, piękny narożnik backhandowy Romana. Teraz bardzo ładnie, bardzo ładny lob.
rezerwować na przeżywanie tych, tych emocji z Polską Ligą Tenisa. Znów przy siatce Łapczyński, ale mijanka, ależ teraz kapitalny.
Tak nie stresuje jak na początku spotkania. Wiadomo, pierwszy dla niego finał. Michał Mięta już kiedyś nawet turniej Polskiej Ligi Tenisa wygrał. Uhuhu, uhuhu.
Jednak powinien kierować Grzegorz. O, jaka teraz